I czołem. Kluski z rosołem XD. No, a ze mną dzisiaj jest gość, moja frytka XD, przywitaj się.
Chciałem być frytką.
A ja się zalogować na konto XD.
A ja muszę wyciszyć XD.
XD, to ja zrobić pauzę. Ok.
I pić kolem.
XD. No dobrze, to jest nasze konto XD. Zapraszajcie i WG. Ja dam radę.
Nie zapraszajcie, bo nie przyjmiemy XD.
Przyjmiemy. Może Natka nie, bo jest zła. XD.
Zmienię hasło, będę zła, ha, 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 ha.
Ha, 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 XD. No, pokażę wam nasz pokój XD.
Oh my god. Co ty jakiś pokój pokazujesz?
Ej,
Brzydki pokój.
poczekaj, udostępnię ci ekran. XD, udostępnię ekran. O hej. Chodź, jemy kwiaty. Jemy kwiaty XD.
Po co ty jesz kwiaty? No nie wolno jeść, no proszę cię, no. No to ja też zjem, no bo to tak nie wypada, nie?
No. XD.
Czego masz dwa koty? Jeden tu, jeden tu.
Nie, mam jednego kota.
Ale jest koło ciebie drugi. <laughs> XD.
Aha, no to udostępnij ekran, chcę widzieć XD.
<laughs> Nie, nie. <laughs> XD. Potem ci.
Chodźmy do... Poczekajcie.
Do twojej... Słyszę swoje echo.
XD, chodźmy do. Mnie Zróbmy sobie...
Słyszę swoje echo.
O Jezus! Jezu ja! Jezu ja! Jaki sweet, sweet, sweet. XDDD. XD do zdjęcia. Już idę.
Idź do moich zdjęć. Moich, a nie twoje. <laughs> XD.
M, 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 M.
To nie moje XD.
Ojej, twoja? Czy net?
To nie moje <laughs> XD. Nie, to jest moje, prawdziwe.
Net? Aha, spoko, pozdrawiam.
K, D.
Tak, XD. No to pa, no cześć i frytka pożegnaj się XD.
Pa, pa, ja mam być frytka, pa.
PS, subskrybujcie, komentujcie, lajkujcie, nie hejtujcie, no i cześć, XD. O Jezu, to się jeszcze nazywa XD.